a to kolejna mamka od widza. Muszę się, znaczy, chciałem się tak troszeczkę obudzić poprzez właśnie te moje darcie mordy. Także mam nadzieję, że yy, wybaczycie mi to. Zdejmę sobie normalnie, rozumisz, kubraczek, bo to ciepło jest, to wiecie, do no, lato idzie, kurde. Trzeba by w ogóle jakiś nowy outfit sobie załatwić. Być może sobie zedytuję skina tak, żeby mieć na przykład koszulkę na ramionczkach zamiast, zamiast, zamiast takiej, wiecie, koszulki całej, nie? To, to też byś byłoby spoko. Dobra, moi drodzy, co my tutaj, kurczę mamy? Hold to destroy left click. Ale kuźwa, ja tu nie będę advancementów robił, yy, Ej, bo ja tu mapki od widza robię. <grym> Dobra, nieważne. Nie, po prostu wszystkie te wersje Minecrafta, one są jakby na nowo zrobione, a ja już tam miałem podblokowywane po, po tych kilka rzeczy i teraz mam po prostu problem na nowo z tym, ale nieważne, będziecie widzieć takie piękne drzewko obok mnie. Jeżeli lubisz serię z mapek od widza, zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję, wiadomo, tamtego, no, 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 no. Dobra. Zanim wciśniesz, yy, yy, knefla, i chycisz się roboty Zajrzyj do wierz Czy to jest kurna Jakie je po śląsku, czy co? Kuźwa, info mapy, dobra, cześć Mo 10 poziomów, nie zawiro polskich znaków, trochę tukej i śląskiej Bo nie widziałam nikaj idzie, Żeby tako była Dobre mapa po śląsku, normalnie yy, Budowała yy, Dwa tygodnie, jakbym kuźwa grobela słyszał Została y, y, wykonana y, rycznie Bez tam jakichś wspomagaczy Wspomagaczy Od serducha Do ciby ode mnie No i tela. I tu jest wieża numer jeden, wieża numer dwa I zajrzyj do wież najpierw, dobra, let's go To wieża numer jeden, co my tutaj mamy? Halo, halo, trzeba zobaczyć w ogóle, Komon. Info autorze Pochodza ze Śląska Mam na imię Katarzyna, mam 20 lot. Dobrze, dobrze, dobrze. To pozdrawiam serdecznie, dziękuję za łapęcję. Wieża numer 2, let's go. Ej, spoko, fajnie. Tak. Zasady. Gamę mode 0 jest, ustawiaj se spawn point, kaj chcesz. Graj na pokojowym, jest pokojowy, elegancko. Dobra, ej, wybaczcie mi na chwilę. Zrobię coś, czego bardzo nie chcę. Ej, znaczy, pewnie i tak bym później to zrobił, ale wiecie o co chodzi? O, włączę sobie gamę mode. I teraz powinny mi zniknąć wszystkie achievementy, w sensie, wie, wiecie, jak to tak jakoś dziwnie działa. Dobra, no to co? No to let's go. Zanim... Kurde, dobre to jest. Czyli Knefle to jest guzik? Bo tam było, zanim wciśniesz knefla. Poziom pie pierwszy, sznupej knefla. Kurde. Grobel, normalnie mapa dla ciebie, nie? W sensie, myślę, że spodoba ci się... Ty, tam guzik jest? Ty, jak tam guzik jest? No stop... czekaj, wait, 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 Bo on tam widzę, że jest, ale go chyba kliknąć nie mogę. Czy to jest... Wait, czy to jest schod... Może to jest schodek tylko, ej. Dobra, czekaj, uznajmy, że to jest schodek. E, na razie mapka się zapowiada całkiem fajnie. Przede wszystkim. Przede wszystkim e... mówię, no nie miałem... jeszcze nie pamiętam przynajmniej, że miał jakąś mapkę mocno jakoś po śląsku czy coś, więc to też jest. To też jest taka trochę... No, dla mnie beka, bo jakby to nie jest mój yy, jakby rodzaj. Yy, rodzaj. rodzaj yy, mówienia i tak dalej. No, wiecie o co chodzi, nie? Jakby. to ma to do siebie, że to troszeczkę inaczej się odbiera. I to nie jest tak, że ja się nabijam czy coś. Nie, nie, nie! Nie, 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 po prostu. no jest śmiesznie. <ścoughs> Ale w takim pozytywnym. Yy, pozytywnym znaczeniu. Dobra, mam ten guzik, jest! Mua, poziom drugi. Kicej jak króliczek. No i do problemu. Proszę bardzo, jump boosty tutaj polecimy sobie. Weźmiemy, weźmiemy, weźmiemy. Ty właśnie, nie sprawdzałem, czy jest, e, czy jest ten, jak to się nazywa, e, Keep inventory. Aż bym sobie kurczę sprawdził. Czekaj, spompointuję sobie tutaj. Dla testu. Jest! Dobrze, pomyśla o wszystkim. Dobrze, okej, okay, dobrze. To ja, to ja, to ja zadowolony jestem. <grywia> Dobra, hops. Tutaj na szczęście, jak mam jump boosta, to raczej powinienem dać Ło! Wow, radę z częścią skoku, dobra, wiecie co? Ja sobie tutaj ze spam Hop! Nie! Widzicie? I teraz muszę się kilnąć. Muszę sobie narzucić jumpusta i lecieć tam. Dobrze. I teraz spam Bo każda każda skucha to jeden. Jedna potka mniej. Tu mamy mleka. Mleka nie potrzebuję. Aha! A w sumie! A ja bym wolał z tym. Będzie chyba lepiej, nie? Tak mi się wydaje, dobra, heps! heps, Heps! heps, Heps, heps wow. Pa widzisz teraz! Teraz mi przynajmniej łatwiej idzie trochę! O nie, tu. Uju, u, u, u. Cicho, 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 tego nie było. Kuźwa, yy, zaczynam stąd. Dobra, czekaj, teraz bez spotki, bez spotki, bez spotki, bez spotki, bez spotki, bez spotki. A ja bym se tu spotkował, bo tutaj tak ładnie... Czekaj! O, o, o! O! I tak. <laughs> I tak się... I tak się prze Kurde, co jest z tym skokiem? Tamten skok nie idzie zrobić na takim Na takim buście w ogóle Dobra, spróbujmy zrobić bez spotki, okej? Okay? Ha, oj, nie, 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 nie Ha, nie, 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 nie. Ha, no kurde mm. Lijaj, obudź się Halo, spacio działaj dobrze Dobra, czekaj, ja se tutaj zespam, zespawnpointuję Bo ja co chwilę powtarzam tamte skoki No dawaj, no co jest? Ty, jakoś nie mogę tego w ogóle przeskoczyć E! Ty patrz do. No. E! Do. No. Ej, no, ale, ale to jest. Co jest? To jest, co jest? Ha! No, ja się nie mogę jakoś wybić z tego. Co jest dzisiaj ze mną? Ha! No, kurde! Dobra! Będzie tego! No Nie, nie mogę, kurde! Dobra! Tu się ze spam bo tutaj coś za każdym razem. No oo! Wow. A bo ja spam pointa naciska, może dlatego. Dobra, to teraz bez tego pyk. Znaczy nie jest Pompoita, może shift jest dobra, nie ważne. He, Hej, Je! Hej! Dobrze. Uh, y, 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 halo, poproszę pomoc. Dziękuję. To jest taka to jest taka trochę pomoc jakby, nie? Że jak wiem, że jest skok taki trudniejszy, to pyk jump boost i normalnie. O, oh, ho! Oh, oh, Spodwójna, oh, Uhu, uhu. Huh, huh, huh. Chociaż z jump boostem. O, z jump boostem? Spoko, da rady. Ej, to ja, ja jestem ci wdzięczny, że tu tyle jump boostów dostałem, bo naprawdę to mi pomaga, bez kitu. Hops. Dobra, jeszcze mam na 50 parę sekund. Czy, do, czy dotrwam do końca? Heps, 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 heps. wiecie, co dawno z Pointa nie było? To tak profilaktycznie. O, czekaj, bo aż poza. ja tam widziałem fajne rzeczy! Dobra, poza mapę wyskoczyłem, dobra. Eee, czekaj, tutaj Infinity, proszę bardzo. Strzały i łuk, poziom trzeci. Tref w Knefla. Ty, to już wiem, że Knefel to będzie guzik. Chyba, tak? Chyba, do, chyba dobrze mówię, nie? Nauczyłem się śląskiego, widzisz? Normalnie, tak o. E, okej, okay. a... Hm? Ha! Ha! Aha, trafiłem, dobra. Eee... Heee, przepraszam. Gdzie, gdzie? Jak? A tam jest. Na górze! Na górze. Na górze. Oje... Tutaj ten wagonik mi popierdził laty. Ja myślę co mi tak hałasuje. He, Dobrze! Trafione, zatopione, elegancko. Poziom czwarty labirynt. Dobrze. To idę w lewo. To to nie, to idę w prawo w takim razie. Em, em, em. em. em, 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 em. Nem, nem, nem. Nie, tutaj nie, tutaj nie, tutaj nie, tutaj, a może tutaj, nie, a może a może tutaj, a może... Kurź, Czekaj, Tendy... di, ten di, ten di, ten tendi, ten di, To będzie trudniejsze jak zawsze, zresztą, dobra, cicho, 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 cicho. Przecież ja tu już byłem, ej! Byłem, byłem tu. Ten labirynt jest mały, ej, come on, liaj. Lijaj spokojnie. Spokojnie zrobimy to, tylko tylko musisz się skupić. Dobra. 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 O, o, o dobra, nie jest taki mały ten labirynt, bo mi, tu mnie nie było. Okej. Okay. Eee. Czy ja się kręcę w kółko? Nie mam pojęcia. Okej. Okay. What the hell! Nie! Dobra, nie, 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 bo ja już się panikuję. Matko Bosko, kochano, gdzie? Co? Jestem tu. A gdzie mam iść? Nigdy się nie radzę z labiryntami. Za trudne labirynty robicie, no! Weźcie, róbcie jakieś łatwiejsze te labirynty. No to kuźwa, poziom zaawansowany, a ja jestem kuźwa amator. Ej, no serio, nie wiem, gdzie mam iść w ogóle. W sensie, gdzie jest meta? To nie jest meta. Tu jest początek. W jakimś rogu? Nie, to będzie gdzieś pewnie na środku, tak? Czy coś? Eee, Ej, serio, bo ja nie widzę mety. Come on. Halo? Halo? Tutaj! Wynaj... Ja byłem tutaj! Dobra. To już wiem, czego mam przynajmniej szukać. Bo to jest takie... To jest takie najgorsze, że ja na przykład czasami... Przede wszystkim nie wiem, czego mam szukać. Czy mam szukać guzika, czy mam szukać pomieszczenia, które mi gratuluje, że przeszedłem labirynt, czy mam szukać... Ee, nie wiem, jeszcze czegoś in... Ej, wait, bo ja teraz wrócić tam nie mogę. What, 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 wtedy? Ja to zrobię, ja to zrobię, tylko... Tylko... Tylko no. Tylko muszę się wrócić jakoś i to jest najtrudniejsze. Nie, no bo tu wszędzie są śle... No co jest? Ja teraz nie mogę się wrócić. Poszedłem jedną jakąś właściwą ścieżką wcześniej. I teraz nie mogę się tutaj nigdzie cofnąć. O ta hell? Gdzie ja jestem w ogóle? Chciałbym dojść na początek, to wtedy bym mógł coś... O, jest, początek, dobra. I teraz tak. Tutaj w lewo bezpośrednio nie ma nic, ale jak pójdę tak tutaj i tutaj, e, e, to gdzieś... Gdzieś tu po lewej to było? Nie. Dlaczego ja tak zawsze sobie nie radzę z labiryntami? Chciałbym to wiedzieć. Dlaczego mój mózg nie potrafi jakoś ogarniać, yy, gdzie ja jestem? To się to o to chodzi w sobie chyba w labiryntach, nie? Że to jest, to jest labirynt, więc idziesz po prostu i nie wiesz gdzie. Ale. Nie, no kuźwa, no nie. No co jest? No byłem tu! Kurna! Ej, byłem tu! Byłem tu! Tu! Tu, bo to jest tak. Bo to jest tak optycznie zrobione, że to się wydaje, że to jest ślepy zaułek. No, no, no. Górna, już. A już zacząłem panikować. Bier to łódka i płyn. Dobra, bierę. I płynę. No, kućba, płyn. Panie. Panie. Bo musiałem tu postać. Dobra. Déjà vu. Ale to... Halo, utknąłem. A Dobra, płynę po kamieniach. Kurczę, tak ładnie zrobiona, ta łódka nie chce działać. okupia łódka. Dobra, yy, idźmy z tym. Tu też się pod górę płynąć? Nie, pójdę pod wodą. Pójdę pod wodą. Submarine. Kuźwa, yellow submarine. Dawaj, daj, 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 Bo tu się nie da tak płynąć. Dobra. I płynę, płynę, płynę przez lodowce i pustynię. Ciągle płynę. Płynę, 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 płynę. Płynę. Płyne, płynę, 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 płyne I teraz przez dżunglę płynę Płynę, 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 płynę A, w ogóle miałem powiedzieć, to szkoda, że dopiero teraz późno Bo to podejrzewam, że mało kto w ogóle w tym momencie odcinka jest Ale jeżeli jesteś w tym momencie odcinka To możesz y, y, napisać potem coś, żebym wiedział, że jesteś w danym momencie tym odcinka y, Mianowicie mam ponad 200 mapek już W sensie, ma nie mapek, maili bo, bo mapek to ja nie wiem ile tam będzie Ale jest ponad 200 maili już Także. Good job! Będziecie czekać na te babki. Oj, tyle wam powiem. Dobra, zostaw łódkę. A to na tu leży tam, rozumiesz. Dobra, ty, dawaj tego gdyfla. Pytanie pierwsze. O nie, o nie, o nie. Dobra, dobra. Grobel, you will be proud of me. Ty mnie żeś uczył normalnie różnych słów, to ja mam nadzieję, że zapamiętam. Okej. Okay. pytanie pierwsze. Co to jest cug? To je pociąg. Co to je ancug? To je garnitur. A dobrze. Co to są szczewiki? Eee, kurde, e, chyba buty. Buty. Tak. Eee, co to je geburstak? tak? Eee, urodziny. Co to je? Gardina? Powiedziałbym, że szafa, że od garderoby w sumie, nie? E, dobra, moje pierwsze. Sko... Nie. To Firana. Czyli jednak moje drugie skojarzenie. Dobra. Wóżdż. E, Wóżdż. E, y, kiełbasa. Dobra. E, co to je Oma? E, oma to jest. No, babcia. Co to je. Spodek. Spodnica, UFO, kosmita, sukienka. Pewnie sukienka, nie. Spodnica. <gulia> Kuźwa, pierwszy, co miałem. A, mogę to kliknąć. Co to jest Clyde Eee... O kurde, Clyde Powiedziałem, że krawat. Dobra, krawat. Nie. Dobra Doraj stopy. Nie! Fryzura. Nie. Sukienka? Dobra, tego nie wiedziałem. Co to jest Zola? Eee... Zola, zola, zola. Dźwignia. Podłoga. Kurde. O Boże. Ukończyłeś quiz. Sprawdź swój wynik. Znaczy, sprawdź swój wynik. Dobra. E, jak ja mam wynik? A, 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 jakie mam, a jakie mam wynik? W sumie nie wiem, jaki mam wynik. Ale... Chyba miałem 6-7, coś takiego. puchony z półgorol. I to by się zgadzało. Kliknij w tefla, Dobra, elegancko. O, wow, wow, Dropper, moi drodzy. Zrób hop do wody. No, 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 kuźwa. Eee, Prawie. Nie. Nie, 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 nie. Wait. Eee, wait, wait, potem był quiz, po quizie, tu jest po quizie, tak, to jest po quizie, jest, to jest po quizie, dobra, cicho, pyk, i tutaj spawn point, o, widzisz, to? mnie spawn pointy zgubiły normalnie, dobra, eee, rym, cym, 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 do wody, dobrze, elegancko, i klikaj w knefla, dobrze, poziom ósmy, bierz skrzydła i fruń, tożku, fruń, <noise> Do <Dopalacz. głos> Skrzydła w O jajku, jeszcze w rubelek się Woście. Ile? Uee, uee. A no tak, bo fajerwerka wybuchła. Hop, hop. A od kiedy? Ała, ała. Od kiedy fajerwerka? Kiedy? Ty, bo to jest, bo to jest fajerwerka zrobiona w taki sposób, że ona wybucha. Uuuu! Żyje, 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 żyje. Ale z ciebie jest dolny ptok, No, Normalnie taki, że daj spokój. Skopiuj łobroz. O nie, o nie, replika. O mój Boże, czekaj, gdzie? Tutaj, nie? O mój Boże, dobra, czekaj. Klikaj jak skończysz. bez nie oszukaj. Yy, pan Bożek wszystko widzi. <ścoughs> Ej, tylko ja mam problem, bo... A właśnie, widzisz, tu wam dam na jaśniej, żebyście widzieli wszystko, kurczę, bo to... Shadery to wiecie, to mają to do siebie, że to potem nie widać. Dobra, niebieskie tutaj na bokach. Tu na górze też. I tu na górze też. Teraz tutaj tutaj ee, i, i tutaj nie tu nie tu tu nie tu musi być różowy i tu zakręca i tu zakręca dobrze i teraz z drugiej strony to samo czyli tutaj zielony tutaj zielony tutaj zielony tu różowy tu zakręca tu zakręca dobrze od dołu to samo czyli tu zielony i tu zielony, tu różowy, tu zakręca, tu zakręca. Tu zielony, tu zielony, tu różowy, tu zakręca, tu zakręca. Dobrze? Teraz yy, dwa niebieskie, pomarańczowy. Czekaj, dwa niebieskie, pomarańczowy. Kurwa, nie, nie zielony! Pomarańczowy, yy, yy, pomarańczowy i dwa niebieskie, dobra. Potem jest, tutaj jest ten zielony tu jest niebieski pomarańczowy czerwony e, niebieski e, czerwony pomarań... kurde pomar... no fa pomarańczowy i niebieski, dobrze i a tutaj niebieski, wait co co ja żebym źle zrobił Eee, tu jest ten. Nie... nie, no zgadza się, zgadza się, zgadza się. Dobra, cicho, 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 cicho. Teraz na trzecim mamy. Tu jest pomarań... tak? Nie, wait, tu jest niebieski. Tu jest pomarańczowy, bo to idzie na skos. Tu jest czerwony, czerwony, tu jest niebieski. Tu jest czerwony, czerwony, tu jest pomarańczowy i tu jest niebieski. Jest, of course. Dobra, teraz tak. Tutaj będą niebieskie. Dobrze, tu będzie niebieski. Trudna ta replika, panie! Acie pani. <śENGLISH/>. Eh, tutaj będzie cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Tutaj będą niebieskie. Tutaj będą niebieskie. I tutaj będą niebieskie. Dobrze? A nie, na środku pomarańczowy. Cyk. Chyba jest dobrze. Wydaje mi się, że jest dobrze. Dobra, okej, eh, czekaj. Tutaj jest tylko pik, pik, pik. Odłożę wszystko i skończyłem. Dobra, co to jest? Co, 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 co to jest? To jest przeprowadź kurę, świnie. Poziom dziesiąty, zaprowadź kuraka do kurnika. Dobre. już. Co to jest? Ziarenko zwycięstwa. O, normalnie. Proszę bardzo. Kuciaczku, chodź za mną. Musisz follow me. Poczekaj, musimy znaleźć metę. Ale spokojnie, ja widzę labirynt z góry, także to jest totalnie co innego niż jak niż jak muszę sam, wiesz, rozumiesz, znaleźć drogę, także spokojnie. Jest mamy to. O, a czekaj, bo to koniec. Yy, bery, bery. Yy, piknie wam dziękuję za przyjście mojej mapki do skala od 1 do 10, yy, ale już. Dobra, czekaj, coś dobrego. O, tort zwycięzcy, moi drodzy. Pyk, tort zwycięzcy, dobrze, elegancko. Um, kącik odpoczynkowy. Yy, tu od torta, pomyśl o ocence. Yy, to wcale nie przekupstwo. Dokładnie, wcale, a wcale. Om, nom, nom, nom. Jaką by ci tu ocenę? doć No, Kuźwa, no 10, na 10, no nie ma. Nie ma co kombinować, moi drodzy. Ładnie mapeczka zrobiona. Normalnie rozumiesz, Kuźwa bez błędów i. I z humorkiem w sumie, no i kuźwa po śląsku To też nie było, to też takie trochę nawet bym powiedział Że wyjątkowe na swój sposób To te wysadzimy tego, bo reszty mapy Mi się nie chce wysadzać, bo jest ładna i w ogóle To też jest ładne, ale wiecie, co nie? Także moi drodzy, dzisiaj na 10 nie ma co tamto Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie Życzę wam wszystkim miłego dziadeczka Bądźcie zdrowi i widzimy się w kolejnych odcineczkach na moim kanale. Dużo mapeczek na pewno teraz będzie, bo naprawdę dużo tych mapek napływa i mam nadzieję, że się ze wszystkim będę w stanie wyrobić. Do następnego, moi drodzy, trzymajcie się! I pa! pa!